Witamy gorąco, serdecznie wszystkich mieszkańców Bogaczewa i nie tylko. Rozpoczynamy, rozpoczynamy imprezę. Witamy naszą kochaną świetlic, świetlicową Jadwigę Wałuto, współorganizatora imprezy, oraz panią Emilię Czerwińską, sołtysową, organizatorkę, i one chcą Was z tego miejsca przywitać bardzo gorąco.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zabawa będzie trwała do późnych godzin nocnych. Część oficjalna do godziny dwudziestej, część nieoficjalna to zobaczymy. Mam nadzieję, że pogoda nam po- pozwoli. Witam bardzo gorąco pana wójta Marka Jasudewicza.
Zapraszamy na scenę.
Witam pana starostę Wacława Strażewicza. Witam pana radnego, panie Waldemarze, zapraszam.
I witamy serdecznie dyrektora GOK-u, pana Roberta Duszyńskiego.
Słuchajcie, ja wam życzę miłej zabawy, e, aby pogoda nam...
Może poprosimy, żeby głos zabrał pan wójt.
Witam Państwa serdecznie, witam Panią Sołtys i wszystkich organizatorów tego, tej imprezy. Życzę wszystkim dobrej zabawy, zdrowej rywalizacji i pełnego uśmiechu. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze i będziemy mogli bez kąpieli przymusowej spędzić ten miły czas. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o głos pana starostę.
Szanowna Pani Sołtys, Panie Wójcie, dostojni mieszkańcy Bogaczewa, drodzy goście, serdecznie dziękuję za zaproszenie na to dzisiejsze Wasze spotkanie. Myślę, że tutaj panowie w pierwszym rzędzie, starsi, dobrze pamiętają jeszcze, kiedy telewizorów nie było i komputerów, to wieś miała silne więzi społeczne, wszyscy mieszkańcy razem się bawili, pracowali, spotykali się na chrztach, weselach i, i pogrzebach. No trochę to się zmieniło. No i dzięki tej właśnie inicjatywie tutaj pani sołtys z Rady Sołeckiej, poprzez te festyny myślę, że można, można te więzi takie fajne, sąsiedzkie odbudowywać. Dziękuję serdecznie, gratuluję pomysłu, więcej takich przedsięwzięć. Pozdrawiam wszystkich, miłej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Odkąd pamięta, zawsze stała na toaletce obok lustra.
Baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując w suknię złotą i tylko z dołu perski dywan czasem puszczał perskie oko. Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani.
Okulary mam na nosie, śmieszne szkiełka dwa. Dzięki nim każdy wiersz przeczytać się da. Okulary mam na nosie, śmieszne szkiełka dwa. Dzięki nim każdy film obejrzeć się da. Złote słonko jest w moich szkiełkach, w nich lusterka wspaniałe ma. I ze słonkiem tym przyjaźnimy się, okulary, nos i ja. Już liście pożółkłe spadają w deszcz, smutnieją kolory i pada deszcz. Więc my się zabawmy na raz i na dwa. Jesienny walczyk na deszczu gra, bo walczyk z radością powita nas. Kolorów nabierze ten cały świat, choć chmury deszczowe nad ziemią wciąż wiszą, zatańczmy walczyka choć raz. Choć zimno na dworze i chłodny wiatr, choć słońce nie grzeje już mocno tak, gdy walczyk dźwiękami powita nas, przypomni nam wszystkim wakacji czas, bo walczyk z radością powita nas, kolorów nabierze ten cały świat.
Dzisiaj bal na tysiąc par, każdy chce być superstar i wyglądać bosko, słyszeć zewsząd a piękne to dla dziewcząt sto, robi na twój widok o, szałowe ciuchy, to jest właśnie to.
Uparcie i skrycie, och życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę potrafią dostrzec oczy moje młode, niebezpieczną twą urodę. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie. Choć barwy ściemniasz, wierzę w światełko, które rozprasza mrok. Nadzieję.
Dziękuję bardzo. I to była Alicja Groblicka, mieszkanka Gromki, w piosence Kocham Cię życie. I zapraszamy na parkiet ostatnią naszą wokalistkę, tym razem mieszkankę Wilkas, w piosence pod tytułem Był raz pewien pan Julia Matyjasek.
There's no going back.
I kochani, tym uroczystym akcentem rozpoczynamy nasz piknik. Wstajemy troszeczkę z tych ławeczek, bo chyba troszkę zgłodnieliśmy przez ten czas.
Trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie.
Nie. No dobrze, ale ważne, że pani próbowała. Wygrała kto?
Wioleta Giżycka.
Z? A, tato zgarnia wszystkie nagrody i w Wilkasach, i w Bogaczewie. My się znamy, no ale fajnie, że jesteś z nami i otrzymujesz, żeby było sprawiedliwie, za tą samą konkurencję, karnet nauka jazdy konnej, jedna godzina dla ciebie. Chyba że oddasz dla córki.
Na wycieczki jeździć słoniem i w Australii mieć tatusia i z tatusiem łapać strusie. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie
Oczywiście, kochani, kto wygrywa? Wygrywa ta trójka, która zrobi to najdokładniej, tak?
Na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Mogła mamą być Japonką, co ubiera się w kimonko lub w Pekinie z rodzicami ryż zajadać pałeczkami. Od kołyski żyć w Tunisie, po arabsku mówić dzisiaj lub do szkoły biec w kompasie, tam gdzie palmy rosną w klasie.
Ja bym prosił jeszcze, Pani Basiu, żeby to pozbierać z tego kosza te elementy i zobaczyć, biegnie, biegnie, a weź bieg z kometką. Trzy, moment, pan start, dwa, jeden. No coś tam zgubił, zaraz zbierzemy. Biegiem, biegiem, biegiem. No nie podajemy na razie, na razie widzę, że wszystko gra, oprócz tego, że, że zawodnicy ten wiatr przeszkadza. No ale na tym to... I teraz jeszcze mamy kilku zawodników. Proszę Państwa, wrzut do kosza i biegiem z powrotem i zobaczymy, czy tak był. Jeszcze, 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 jeszcze chwilę. Jeśli spadnie, należy podnieść i biegiem, ale tak, kometka jest wredna, spada dziecku na ziemię. A nie tylko dziecku, trochę większemu dziecku też spada na ziemię. I teraz
Żeby nie wystrzeliła, a także żeby samochód nie miał możliwości się zapalić przy wycieku paliwa. Z tyłu widzimy strażaka, który zabezpiecza od strony gaśniczej, czyli stoi, czeka, dym się nie pokazuje. W tym momencie jeden z ratowników wszedł z tyłu do samochodu. W tym konkretnym przypadku musi ustabilizować odcinek szyjny oraz głowę poszkodowanego. Drugi ratownik wykonuje badanie, sprawdza funkcje życiowe tego poszkodowanego. Oczywiście muszą współpracować.
W tym momencie ratownik badający stwierdza brak oddechu i tętna. Zażądał nosze typu deska. Wyciągają teraz poszkodowanego na deskę i za chwilę, za chwilę będą udzielać dalszej pomocy. Tak jak widzimy, samochód jest już bezpieczny, słupki dookoła, zabezpieczenie wodne także jest. W tym momencie ratownicy przystępują do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Przypominam wszystkim, u dorosłych jest to trzydzieści uciśnięć.
I poszli, proszę Państwa. Ja przypomnę, że Miłki, koszulki w kolorze zielonym, Bogaczewo biało-niebieskie.
Ucieka!
I proszę Państwa, rzut rożny w wykonaniu Olimpii Miłki. No brawo! Nie ma problemu bramkarz z wyłapaniem piłki. Faul. Uwaga, mur. I jest okazja na pierwszą bramkę, niestety.
Popatrzcie, mało brakowało z rzutu rożnego, mógł być gol. Czarują, jest, proszę Państwa. jeden zero dla Miłek.
Przygotowywali się na następny rok, tak żeby zrewanżować się za ten wynik. Wynik jest piękny, cztery zero, zasłużony. W związku z czym gratuluję drużynie z Miłek i życzę dalszych sukcesów.
A teraz jeszcze wręczymy po słodkim upominku coś na wzmocnienie naszym zawodnikom. Dziękujemy bardzo.
Drużyna wygrana zostaje, bo mamy dla was specjalną nagrodę. Myślę, że jeszcze nigdy nie mieliście takiej nagrody. Jak co roku drużyna wygrana dostaje od nas spódniczki i dla nas tańczy. Brawo, brawo, wielkie brawa! Ale zapraszamy również pana prezesa, panie prezesie! Tutaj nie ma co, proszę, proszę! Proszę, proszę! Na koniki jadą, jadą koniki!
Dawaj, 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 dawaj! Roci, roci!
Brawo! Zapraszamy Bogaczewo, żebyście dołączyli do nich.
Tak właśnie tańczył misiaki. Bogaczewo dołączy się? To chłopaki, chodźcie. Do kółeczka, nie musicie tańczyć, misiu.
Wielkie brawa!
Ja.
O!
Jadziu.
Kochani, dla pana wójta specjalny kubek. Kochani, wy obserwujcie, bo wy będziecie startować w konkurencji.
Dzieci, uwaga tam!
Dziękujemy.
Uwaga, dzieci tam w parku.
Teraz. No, pan Waldemar był najbliżej, bo najbardziej zna panią sołtysową. O, prawie w oczko. Dla pana również kubeczek. No dobrze, mąż. No, ciekawe, gdzie rzuci. No i kochani, ogłaszamy konkurs. Poczekaj, ogłaszamy konkurs. Spokojnie.
Dziękuję bardzo, zaliczone sto dziesięć podejście. Zapraszamy drugie, za drugie podejściu. osiemdziesiąt kilo dla pana Andrzeja. Pan Andrzej się bardzo, bardzo dużo trenował ostatnio, mówił. Po cichu.
Ale nie wziął rękawiczek.
Dajesz, dajesz. Bardzo ładnie. Jest zaliczone. Bardzo. Po takim trudnym... osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa i pół kilo zakładamy na sztangę. Trzecie podejście tego zawodnika i ostatnie. Musiałby zaliczyć to osiemdziesiąt dwa i pół kilo, żeby drugie miejsce mieć w tej kategorii. Także pełne skupienie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, niestety nie poszło. Ale brawa wielkie za próbę. Bardzo ładnie. Asekurujcie. Brawo, bardzo ładnie. I to bardzo... Zaliczono bardzo czysto, można powiedzieć. Tak. Drugie podejście, panie wójcie, siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt od razu? osiemdziesiąt, tak myślałem. dwa i pół kilo wuj. osiemdziesiąt dwa i pół kilo. Jest, bardzo ładnie. No i chyba będzie trzecie miejsce. <laughs> Tak. Tak, rozpraszamy Rafała Klimaszewskiego za pierwsze miejsce dla publiczności. Brawo.
I Natalię Czerwińską zapraszamy do nas. Chodź Natala tutaj też, dla kobiet, dla dziewczyn. Tu mamy Natalę. Karnet nauki jazdy konnej, no. <laughs> Bardzo ładnie. I tak, i najwięcej wycisnął Jarek. Jarek, wy, Jarek Wyswar właśnie. sto trzydzieści pięć kilogramów.
Nagroda bon o wartości stu złotych do zrealizowania w pensjonacie Rybaczówka.
Czy chyba zaprosi nas dzisiaj tam na
Ania Wójcik, zapraszam! Ania! Ania! Nie słyszę. Ania! Ania troszeczkę nie...
Idzie, idzie. Idzie Ania! O, już idzie Ania!
Chodź, moja kochana! Słuchajcie, oni wszyscy naprawdę na jeden telefon, na jeden S M S rzucają rodzinę.
Chciałabym bardzo podziękować kolegom i koleżankom z Gminnego Ośrodka Kultury i Rekreacji w Wilkasach, Basi! Brawo! Za prowadzenie, za piękne y, prowadzenie konkursów, całej imprezy. Oczywiście y, również dziękuję Zbyszkowi. Gdzie ten Zbyszek? Brawo, to jest Zbyszek Antoniuk. <laughs> Dziękuję, dziękuję Waldkowi Albowiczowi, tak, za piękne zdjęcia, które na pewno będą wstawione. Sekundę, panie sołtys, sekundę. I dziękuję bardzo też panu Piechowi, który prowadził konkursy sportowe. Dziękuję bardzo. A, a osobiste podziękowania dla pana wójta za przybycie i za uczestnictwo do końca. Dziękuję.
Słuchajcie, ale zostajecie...
Nie wiedziałem, co to znaczyć ma, gdy widziałem cię i tu, i tam. Sobie zwykły ktoś chodzi za mną tak na złość. W tajemnicy ktoś powiedział mi, ona marzy i o tobie śni. Czemu trudno dzisiaj zdobyć się na rozstanie i na gest? Tak kocha się tylko w filmach, tak kocha się tylko w filmach. Rzeczywistość jest już inna, inna twarz, inna twarz, nie jest to. Tak kocha się tylko w filmach. Rzeczywistość jest już inna, inny głos, inna twarz, to nie jest to. Inny głos, inna twarz, to nie jest to. Tak kocha się tylko w filmach.
Rzeczywistość jest już inna, inny głos, inna twarz, to nie jest to. Inny głos, inna twarz, to nie jest to. Nowy dzień, w lustrze znów widzę zmęczoną twarz. Nie jest źle na trzy plus, tyle bym sobie dał. Wyszedł ale nikt nie zaprosił mnie. Na mój widok nawet pies już nie cieszy się. W kieszeni mam pomyłkę dziesięć złotych. Starczy mi na papierosy. Oczy wiatr pracy brak, zresztą nie ma dziś. Mało wiem, dużo chcę, a nie umiem nic. Muszę jechać, muszę wyjść. Tylko jak autograf nie zapali już. Może to właśnie na stary rower czas. Opinię dzisiaj już pedałować strach. Z okna widzę zatłoczone molo. Kilka dziewczyn się opala solo. Konia w mieście, hej, kupię konia i jak sami i pojadę z cyganami, hej, kupię konia i jak sami i pojadę z cyganami. Hop, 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 hopa!